Cześć, siemanko, z tej strony MrDiwad i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś zrobimy sobie, w sumie nie wiedziałam, jak to nazwać, ale nazwałem to mechanizm światełkowy Thorcika, czyli jak wiecie, to działa na tej zasadzie, na kwadratowej masakrze, która się już skończyła, ale jutro jest nowy sezon, także będą też pewno nowe mechanizmy. Tutaj akurat, jak wiecie, u Thorka jest, że po prostu płacimy banknotem, ale my tutaj robimy na potrzeby diamentem, czyli płacimy diament. I tutaj nam się świecą różne światełka. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak to zrobić. Ale zanim jednak zaczniemy, to chciałbym Was prosić, abyście zostawili subskrypcję na moim kanale, po więcej tego typu kontentu, więcej maszyn, będziemy robić swoje autorskie ruletki i też inne budowle z kwadratowej masakry, tak żebyście mieli łatwy poradnik. Ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy do budowy tego mechanizmu. Ok, a więc zacznijmy w sumie od budowy naszego frontu, czyli tutaj, gdzie będą światełka. Ja tutaj zrobię oczywiście odstęp jednej kratki, tak żeby tutaj nam się nie myliły, czyli tutaj kolejne i tutaj kolejne. Robimy to wiadomo na 4 sloty. Tutaj ja może w tą stronę pójdę, żebyśmy mieli miejsce. Ok, o, jak zwykle wyczucie. Ok, czyli mamy tak. Jak widzicie, jest to piękne, wiem. No to zacznijmy może od lamp, bo jest to najbardziej chyba tutaj skomplikowana część, że tak to powiem, tego mechanizmu. Tylko sobie tutaj dobuduję małą platformę. Ok, pięknie. No i teraz tak, stawiamy tutaj repeatery przy każdym z tych bloków. Potem od każdego repeatera dajemy tak blok i następnie dajemy tutaj sobie wszędzie o tak dokładnie redstone. Czyli tutaj tak, tutaj dokładnie tak, tutaj dokładnie tak. Następnie dobudowujemy kolejny bloczek sobie tutaj. Teraz stawiamy wszędzie komparator. No i teraz w sumie mamy do zrobienia taki mechanizm, że tutaj sobie dobudujcie najlepiej dwa bloki, żeby wam było łatwiej. I stawiacie sobie w tą stronę dropper. Cyk, cyk. I stawiacie hopper tak, żeby był on zwrócony w stronę droppera, czyli że jak coś wrzucimy do hoppera, to będzie to wracało do droppera. Ok, także tutaj niszczymy sobie te bloki. I pamiętajcie, żeby dać tutaj redstone torcha. Pod każdym z tych hopperów dajecie redstone torcha. A następnie teraz weźcie sobie na przykład cobblestone'a, obojętnie co to może być, jakiś budulec. W sensie jakiś blok, najlepiej dajcie sobie cobblestone'a. I bierzecie sobie powiedzmy wooden sworda. Bierzecie sobie takie 4 mieczyki i do każdego z tych oto dropperów dajemy sobie po jednym koblu i jednym mieczyku. I działa to na zasadzie tego, że dropper, jak wiecie, sam sobie losuje przedmiot. Więc jak wypadnie mieczyk, to wtedy nam się tutaj lampka zaświeci, a jeżeli wypadnie cobblestone, to nam niestety lampka się nie zaświeci i wasz tutaj klient przegra.
Wiem, że bardzo to lubicie, więc tak. Teraz stawiamy zawsze od tej strony, czyli zaczynamy odtąd do środka i tutaj stawiamy redstone torcze. Teraz prowadzimy tutaj nasz redstone pod tymi wszystkimi tutaj, bo to będzie nasz system nagród. I teraz tutaj, powiedzmy tu już możecie sobie dać bloczek. Tutaj dalej, tylko że musicie dać tutaj redstone torcha, musi być on wyłączony. No i powiedzmy, że chcecie, żeby tutaj wylatywały nagrody, tak? Zrobimy tutaj może bardziej ten system u góry, żeby powiedzmy dropper był tutaj. Możecie wiadomo sobie tutaj schować to bardziej, żeby nikt wam tego nie ukradł, czyli podłączając do tego wodę, ale ja tutaj dam na potrzeby odcinka, żeby długo to nie zajęło, tutaj droppera. Czyli no idziemy sobie do góry, wiadomo, normalnie, standardowo. Ok, teraz musimy się tutaj o jedno obniżyć. No i tutaj dochodzimy do naszego dropera, rzecz jasna, który będzie wrzucał nasze nagrody. Już Wam mówię, tutaj sobie wrzucimy jakieś rzeczy, możemy dać różne te sadzonki. Także wrzućmy tutaj, możemy dać jeszcze dropery, komparatory. Ok, i teraz gdy, wiecie, zaświecą, bo to działa na zasadzie tego, że jeżeli wszystkie lampki się zaświecą, to wyłączą się te redstone torcze i przestanie blokować tą pochodnię i wtedy wyrzuci nam tutaj jakąś nagrodę. Teraz w sumie musimy się tutaj tylko podłączyć, bo też musimy doprowadzić, a więc będziemy musieli tutaj zniszczyć nasze drzewo, bo nam tutaj przeszkadza. I teraz prowadzimy tak naprawdę redstone tutaj po tym wszystkim, po tych wszystkich droperach, ale no wiadomo, tutaj będziemy musieli poprowadzić od sortownika, który będzie tutaj. Więc teraz musimy tutaj sobie odlecieć. I teraz dokładnie tutaj będzie musiał dostać się prąd pod repeater, czyli... A więc tutaj się na chwilę zatrzymajmy, bo niestety jest to źle zrobione i jest to wszystko dobrze wytłumaczone w późniejszym etapie odcinka, także na chwilę wstrzymajcie się z tym, zbudujcie wszystko osobno, tylko bez tego do repeaterów. Później jest dobrze wytłumaczone, więc przepraszam Was bardzo, tam też Was będę przepraszał, także no nie budujcie tego, zostawcie sobie to na potem, bo potem jest to dobrze wytłumaczone.
No po prostu prowadzimy tutaj i teraz powinno nam wszystko pięknie.
Ale już Wam dalej nie przerywam, więc oglądajcie dalej. Nie działać. Także teraz przejdziemy do funkcji w sumie robienia naszego tutaj standardowego sortowniczka. Także tutaj zrobimy o tak ładnie, tylko tutaj zróbmy podłogę, żeby była. Ok. No i robimy nasz standardowy sortowniczek, czyli stawiamy tutaj dropper. Oczywiście się nie zmieścimy, ale możemy, akurat mamy idealne prowadzenie do hopperów. Tutaj zrobimy nasz sortownik, także trochę miejsca trzeba tutaj sobie zrobić.
Standardowo tutaj stawiamy sobie bloczki, hoppery. Zróbcie sobie od tej strony, żebyście mieli po prostu łatwiejszy dostęp. Teraz lecicie sobie tutaj redstone'ikiem, cyk, tutaj stawiacie do naszego, tutaj redstone torcha, tutaj dajecie repeaterka i teraz, jak wiecie, wsadzamy tutaj diamenty, no bo ja rozumiem, że nie wszyscy mają ten plugin na pieniądze, także ja tutaj robię na wszystkie maszyny na diamenty, czyli na przykład wsadzamy 18 tutaj diamentów i tutaj wsadzamy 4 przedmioty, których nikt nie ma na serwerze na pewno, czyli ja na przykład wsadzam tutaj bedrocka. Teraz idziemy tutaj dalej. Od razu dajcie sobie tu repeater, bo tak to wam sygnał nie będzie szedł, jak ktoś wrzuci jeden diament. Czyli idziemy tutaj sobie pięknie do naszego mechanizmu. I teraz postawmy sobie tutaj nasz przycisk piękny i wrzućmy resztę diamentów. I jak widzicie teraz, kiedy zapłacimy, zapalają nam się lampki. Ale jak widzicie, coś się musiało zepsuć i pewno nie sięga sygnał, także trzeba dać tutaj, może dajmy nawet go wcześniej. Włączam. Więc przepraszam Was bardzo, moi drodzy widzowie, ale zapomniałem, że tutaj po prostu musicie dać gdzieś po drodze, co nie? Jak sobie tutaj prowadzicie redstone'a, to dajcie gdzieś z dwa repeatery na te dwa tiki, żeby powiedzmy, to musi być po tym ostatnim droperze, bo ten sygnał po prostu jak leci sobie tutaj, to aktywuje te dropery i on tak szybko przechodzi, że ta pochodnia się wyłącza, zanim w ogóle ten dropper tutaj wyrzuci ten item do hoppera i on zostaje, więc musicie tutaj gdzieś po tym droperze postawić gdzieś jakieś dwa repeatery i wtedy będzie wszystko ładnie działać wam. Jak widzicie teraz, jak zapłacimy sobie, o proszę bardzo, gramy sobie, światełka się palą i zgaszą. Jak widzicie, tu wszystko jest zebrane, bo jak zobaczycie, teraz wam pokażę. Damy tylko o zwykłego repeatera. I teraz zapalimy tutaj światełka. Widzicie, no fajnie się wszystko tu dzieje, ale tutaj nie zbiera. Więc musicie dać sobie tutaj z dwa repeatery, najlepiej dwa repeatery na wszelki wypadek, po prostu na maksa i wtedy wam będzie wszystko na spokojnie zbierać. Jeszcze chciałbym wam pokazać, że działa system nagród, ale ciężko będzie wygrać, także wrzućmy po prostu tutaj mieczyki wszędzie i wtedy zauważycie, że wszystkie nam wygasną lampy i wyrzuci nam mieczyk, znaczy naszą nagrodę. Jak widzicie, wtedy gaśnie ta lampka, w sensie gasną te sygnały, zapala się lampka i wyrzuca nam przedmiot. Także wiecie, możecie sobie tam schować ten dropper gdzieś dalej, żeby nie było go widać. Teraz możecie sobie, w sumie jak ja tu powkładałem to sztucznie, to będzie ciężko. Musimy sobie tutaj ładnie włożyć. Więc tak jak mówię wam, jeszcze raz wam przypomnę, że po tym droperze, jak tutaj prowadzicie redstone do tych pochodni, tutaj oczywiście może być repeater albo redstone, to dajcie tutaj dwa repeatery najlepiej na maksa i wtedy będzie wszystko git i będzie wam zbierało.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale po więcej tego typu kontentów i budowli z kwadratowej masakry. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!